Czy coś widać? Dzień dobry Państwu. Kolejny temat to będzie animacja składanego stołu projektu Duffy London. Model jest już przygotowany. Widać tutaj go od frontu. Na razie on jest zgrupowany. Będzie lepiej, jeżeli otworzę teraz grupę Open, po to, żeby mieć dostęp do poszczególnych części, by móc je obracać. Zwróćcie uwagę, że byłoby bardzo trudno nam animować składanie tego stołu, kiedy w trakcie obrotu musiałabym jeszcze przysuwać ten element bliżej w kierunku blatu. Obrót musi się odbywać wokół osi tych zawiasów, które mieszczą się w tym miejscu. Przejdę na widok z frontu. Wybiorę sobie ten element i spróbuję przesunąć środek obrotu, który na razie znajduje się w tym miejscu, w miejsce zawiasu. W tym celu wybieram narzędzie hierarchii, tworzenie, nie modyfikacja, tylko hierarchia. Wybieram pivot, to jest właśnie środek obrotu, i zdecyduję, że będę wpływała tylko na ten środek obrotu. Widać, środek obrotu jest w tym miejscu. Mogłabym przesunąć go w środek cylindra zawiasu i zrobić to na oko, ale mogę też zastosować polecenie Align tutaj u góry. Wybieram Align, powiększę sobie i wskażę teraz cylinder tego zawiasu. Widać, że środek przeskoczył mi we właściwe miejsce. Pivot to pivot, może być center to center, gra. Wychodzę z działania tego narzędzia. To samo muszę zrobić względem drugiej pary nóg. Wybieram polecenie hierarchia, pivot, affect pivot only i znów będę chciała przesunąć go we właściwe miejsce. Wykorzystam polecenie align i wskazuję cylinder. Jest. OK. Mam przygotowany model. Czas na zabranie się za animację. Tak jak widać, mam domyślnie 100 klatek animacji, tyle mi wystarczy. Mam możliwość nagrywania w dwóch trybach, w trybie auto albo set key. Ja wybiorę tryb auto. Przesunę sobie suwak na przykład do 12 klatki, ponieważ będę chciała, żeby od tego momentu dopiero rozpoczął się jakiś ruch.
Może wybiorę wszystkie elementy mieszczące się w tej scenie. Tak jak widać, mam czerwoną ramkę naokoło i czerwony pasek, który oznacza, że wszystkie ruchy, które teraz wykonam, będą nagrywane. Jednak to, że nie poruszyłam, nie wykonałam żadnego działania wobec stołu, sprawia, że nie pojawi mi się tutaj sam z siebie klucz. Muszę dodać ten klucz ręcznie. Dobra, jest klucz. Wybieram pierwszą z nóg. Dojdę teraz na przykład do 20 klatki i rozpocznę obracanie jej tak, żeby znalazła się we właściwej pozycji. Zwracam uwagę, że korzystam z przyciągania do obracania do wielokrotności 5 stopni. Tak? Spójrzcie, tutaj mam przyciąganie obrotu włączone. Prawy klawisz myszki, tutaj wpisałam wartość 5 stopni. Jest OK. I mam pierwszy klucz, drugi klucz. Stanę suwakiem na przykład w 18 klatce, wybiorę drugą parę nóg i teraz chciałabym, żeby ten ruch rozpoczął się nie od klatki 12, gdzie klucz już istnieje, ale dopiero od 18, więc znów dodaję klucz, żeby program zapamiętał obecną pozycję pary nóg. Przesuwam suwak odpowiednio i rozpoczynam obracanie. OK. Sprawdźmy animację. Widać, wszystko gra. Widać, że stół znajduje się ponad płaszczyzną podłogi. Będzie lepiej, jeżeli ja go sunę na dół, na przykład w klatce 28. Model jest na razie otwarty. Zamknę go group close, tak, żeby operować całym obiektem. I w klatce 28 zdecyduję, że ma dosięgać do podłogi. Teraz problem jest innego typu. W momencie zamykania nóg, nogi przechodzą mi w przestrzeń podłogi. Dlatego mniej więcej w środku tego ruchu podniosę cały model do góry. Podnoszę do góry i chowam. Może tu jeszcze jest też problematyczna sytuacja. Podniosę obiekt nieco wyżej. Play. OK. Kolejnym etapem tworzenia animacji rozkładanego stołu będzie dodanie ścieżki kamery, która będzie okrążać ten stół. Wyłączę nagrywanie animacji. Nie jest mi potrzebne teraz nagrywanie tego, co robię na ekranie. Przejdę do zerowej klatki i przejdę do widoku z góry.
Rozpocznę rysowanie ścieżki, po której będzie podążała kamera. Wyłączyłam wyświetlanie gridu, żeby nie przeszkadzał mi w rysowaniu. Wybieram narzędzie tworzenia spirali i kolejnymi kliknięciami decyduję o wysokości tej spirali w jednym i drugim promieniu. W widoku z przodu widzę, że spirala jest umieszczona dość nisko. Chciałabym ją teraz podnieść i może zdecyduję o mniejszej ilości obrotów. Zróżnicuję wysokość i oba promienie. W oknie perspektywy wstawię kamerę, Ctrl C. Program wstawia kamerę, a widok dopasowuje do aktualnie wybranego widoku. I na widoku z góry będę patrzeć, czy udaje mi się dopasować położenie kamery. Teraz kamera jest osobnym obiektem. Żeby ją przypisać do ścieżki, muszę dojść do zakładki Motion. To jest ta czwarta ikonka, począwszy od Create, Modify, Hierarchy i Motion. Mamy trzy parametry, w których możemy dopisywać różne algorytmy sterujące zachowaniem obiektu. One dotyczą albo pozycji, albo obrotu, albo skali. W mojej sytuacji potrzebuję parametr pozycji. I zobaczcie, jak wybrałam ten parametr, to taka ikonka u góry staje się aktywna i tutaj mam możliwość wybrania dowolnego algorytmu, który chciałabym wykorzystać. Ten, który mnie interesuje, to jest Path Constraint. Jest wybrany, roleta mi się pojawiła i spójrzcie, w pewnym momencie jest pole, gdzie powinna być ścieżka, wzdłuż której będzie się poruszał mój obiekt. Ja muszę wybrać teraz Add Path i wskazać ścieżkę. Jest. Widać, że kamera stanęła na samym początku tej ścieżki. Zróbmy próbę play. Widać, że przesuwa się. Widać. Oczywiście mamy możliwość sterowania tym, w jaki sposób kamera będzie się przesuwać wzdłuż tej ścieżki. Jedną z możliwości jest wykorzystanie narzędzia automatycznego zapisywania animacji. I spójrzcie, tutaj w tym miejscu widać, że obecnie kamera dotarła do 68% długości ścieżki. I mogę powiedzieć, że to ma być dalej lub bliżej. Mogę stwierdzić, że będąc na przykład na 86 klatce, chciałabym już być prawie przy końcu tej ścieżki, po to, żeby ta końcóweczka bardzo powoli się przesuwała.
Widać zwolnienie przez bardzo krótki czas. OK. Ostatnim elementem będzie przesunięcie w czasie startu, kiedy kamera zaczyna krążyć wokół stołu. Spójrzcie, że teraz zaczyna się ten obrót od samego początku i przez to nie jesteśmy w stanie skupić się na tym całym momencie składania stołu. Chciałabym, żeby kamera rozpoczynała swój obrót wokół stołu dopiero od około 34 klatki. Można to zrobić w rolecie Motion, ale chciałabym pokazać do tego celu inne narzędzie. Bardzo potężne jest to edytor krzywych, Curve Editor. Pojawia się taka roleta. Zwróćcie uwagę, w tym miejscu jest wyświetlony ruch mojej kamery. I widać, że od samego początku rozpoczyna się ten ruch, później dochodzi do jakiegoś momentu, a później zwalnia. Zwróćcie uwagę, że w związku z tym, że mam wybraną kamerę, to teraz wyświetlane są tylko wyselekcjonowane obiekty i przez to nie widzę bardzo wielu obiektów, które są też w scenie. W oknie tym dane dotyczące ruchu możemy wyświetlać także w inny sposób. Tutaj w pierwszej rolecie możemy zmienić z edytora krzywych na edytor zakresów. Tutaj także mam kamerę wybraną i procent jej podążania wzdłuż ścieżki i tutaj także mogę powprowadzać te zmiany. Tak, z opóźnieniem ruchu. Ja cofnę się do edytora krzywych. Mam moją krzywą i mogę teraz bez problemu zdecydować, że dopiero od około 33, 34 klatki program ma rozpocząć ruch i do którejś tam klatki ma ten ruch postępować całkiem szybko, potem ma spowolnić. Ostatnim elementem będzie wyrenderowanie sceny. W tym miejscu mamy możliwość ustalenia, co ma być renderowane i w jaki sposób. Zwróćcie uwagę, że na zakładce Active Shade Mode nie mamy możliwości renderowania animacji. Muszę wrócić do Production Rendering Mode. Tutaj mam możliwość na zakładce Common zdecydowania pojedyncze ujęcie, czy też cała animacja. Ja wybieram całą animację, 100 klatek. Mogę też zakres klatek określić. Jeżeli chodzi o wielkość, animacja nie musi być duża. Moim zdaniem wystarczy 800 na 600 do tych celów. Bardzo ważnym elementem jest zapisanie animacji. Tutaj mamy Save File, możemy załączyć zapisywanie. Ewentualnie to samo możemy zrobić troszeczkę niżej w panelu Render Output.
Bardzo ważne jest, żeby wybrać właściwy format zapisu. JPEG zapisze nam w setce osobnych plików. Ja będę chciała, żeby to był film od razu, więc wybieram tryb AVI. OK. I teraz render.